Cześć, z tej strony Karolina i dzisiaj zapraszam Was na tworzenie motyla. Do stworzenia motyla potrzebujemy bazę H D F. Oczywiście możecie wyciąć swoją z kartonu. Ja akurat będę pracowała na Craft Uli. Dodatkowo wykorzystam papier z mojej kolekcji mixed mediowej stworzonej dla Craft O'Clock i jest to Hazy Street. Jest to piękna turkusowa kolekcja. Wycinam motyla. Ciach, pach i gotowe. Teraz trzeba przykleić papier do bazy i zabezpieczyć go przed niepotrzebnym rozdarciem, niepotrzebnym zabrudzeniem mediami. Dlatego też wybrałam żel medium matowe. Gotowe? Gotowe. Połóżmy pewien fajny, ciekawy wzór na podstawę, na nasze tło. Tym razem postanowiłam nałożyć pastę pękającą, która naprawdę daje bardzo ciekawy efekt. Co lepsze, możemy ją delikatnie podsuszyć. To daje nam szybszą pracę. Zobaczcie, jest gotowa. Nie suszę jej, bo teraz przykleję elementy. Elementy kompozycji wycięłam a, przy pomocy wykrojników z papierów, a, listki, kwiatuszki. Dodatkowo mam kompozycję, a, którą chciałabym wzbogacić odlewem od finnabair oraz cudownymi kwiatkami od Prima. Jeżeli pracujecie z odlewami, pamiętajcie, aby je zagessować oraz nadać im niepowtarzalny styl. Po pierwsze, to powoduje, że projekt jest bardziej oryginalny, a po drugie, pamiętajcie, że masy oraz żywice żółkną. Dlatego też nie należy zacho-, zostawić ich w takiej formie, jakiej są. Trzeba je czymś zagruntować albo po prostu pokryć farbą. Ja wybrałam tutaj akurat mgiełki, mgiełki distress, to są wodne mgiełki, ale zobaczcie, jak pięknie łączą się kolory. Dlaczego wybrałam takie kolory, a nie inne? Dlatego, żeby praca była spójna i też ta paleta kolorystyczna, zauważcie, jest bardzo powiązana z moim tłem. Dla lepszego połączenia zblendowania kolorów dodaję odrobinę gessa. To mi wycisza kolor, ale też nadaje takiej osadowości, rustykalności tej ramce. Pora na przyklejenie kompozycji. Przyklejam tekturkę. Pamiętajcie, aby tekturka była ułożona w jednym kierunku, żeby nie budzić, nie burzyć harmonii. Oczywiście doklejamy bermatkę, która powoduje, że moja kompozycja troszeczkę będzie wyżej, co umożliwi mi podkładanie różnych jeszcze cudaśnych elementów pod kwiatek. Przyklejam ramkę, następnie oczywiście dodaję kwiatki. Kwiatki będą pracowały na primowych, ale też będę pracowała na wyciętych z wykrojnika. Przeważnie wykrojniki fantazji używam, jeżeli chodzi o takie listki i kwiatuszki.
Oczywiście, jeżeli posiadacie umiejętność tworzenia swoich kwiatków, śmiało twórzcie swoje kwiatki. To zawsze powoduje, że projekt jest bardziej oryginalny, a przede wszystkim bardziej wasz.
Pora na dopychanie, czyli układanie naszej kompozycji. Nasza kompozycja będzie w dwóch miejscach na motylku po przeciwnych stronach, po przekątnej.
No i co? Pora na dodanie trochę koloru. Mamy już kuleczki. Kuleczki muszą być zagruntowane gessem, żeby po prostu fajnie przyjęły nasz kolor. Krawędzie motyla delikatnie przetarłam gessem. No i oczywiście przyklejam napisy, napisy z Craft O'Clock. Są fajne, tekturowe, grube, nie łamią się, nie załamują, nie wyginają na pracy, tak więc wystarczy je przykleić. Pora na dodanie koloru. Tym razem skłoniłam się ku mgiełkom. Mgiełki akurat tu mam różową, a która pięknie mi lśni. Trzeba przyznać, że bardzo fajny kolor. Całość muszę troszeczkę podkręcić brązem, dlatego też wracam do koloru, którym barwiłam moją ramkę. Jest to Distress, brązowy, fajny kolor o wykończeniu matowym. Pora na wypełnienie przestrzeni. Możemy to uzyskać kilka sposobów. Ja wybrałam dwa takie najbardziej powszechne i myślę, że najprostsze. Pierwsze to jest stemplowanie, a drugie to jest chlapanie. Wybrałam tusz alkoholowy Archival. On nie reaguje z wodą, więc nawet gdybym później chlapała, to się nic nie zdarzy złego na mojej pracy. Wybrałam kolor brązowy, ponieważ uważam, że to jest kolor delikatniejszy niż czarny. Czarny mógłby za bardzo absorbować moją uwagę, dlatego też postawiłam na brąz. Dodatkowo chlapania. Chlapania tutaj możecie wykorzystać biały kolor, złoty kolor, różowy kolor, ten, który pracowałam na przykład na palecie kolorystycznej z mojej pracy. Jak najbardziej jest to ok, ale ja wybrałam biały kolor, ponieważ ma być to projekt pastelowy, czyli bazuje bardziej na jasnych kolorach i myślę, że ta biel będzie tutaj najbardziej odpowiednia.
Jeszcze kilka perełek i gotowa. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, za to, że jesteście tu, za to, że zostawiacie komentarze, polubienia oraz subskrypcje. Pamiętajcie o dzwoneczku, dzięki temu będziecie na bieżąco z najnowszymi filmami. No i oczywiście zapraszam do tworzenia. Będzie mi niezmiernie miło zobaczyć ten projekt w Waszej interpretacji, w Waszej odsłonie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć!